Yo, siemanko, dzięki Wilczy za nominację. Lecimy z tym Hot 16 Challenge 2 dla służby zdrowia. Pozdro, yo. Ta. Dziś KNK reprezentant, ale w barwach batalionu. Mówię ci tu dzisiaj, ziomuś, lepiej zostań teraz w domu. Jak minister Szumowski cię wykryje, no to bomba, to jest mega wielki syf i należy go posprzątać. Przelej trochę grosza, nie bądź sknera, no i teraz pomóż wszystkim dobrym ludziom, których kurwa wirus żera. Przyjdzie jeszcze czas, żeby znów pierdolnąć melanż, to jest mega długi rejs, lecz kapitan jest przy sterach. Bardzo trudne czasy, ale rapy wciąż maglają. Ja przelałem już mój hajs, ty lepiej zrób dziś to samo. A na górze ludzie, którzy ciągle liczą siano, ile by nie było dla nich, no to zawsze jest za mało. Ja jestem senatorem, ale tym od głosu ludu. Chciałbyś dziś coś zmienić, to po prostu ziomuś kurwa spróbuj. Na ulicach widać tylko maski, magię voodoo. Każdy dziś jest bezimienny, a więc starczy trochę trudu. Jo, z mojej strony nominuję Artexa Arta, Kadi i DMZ Dawida Golbę. Jo!